Franciszek Józef pierwszy panował przez sześćdziesiąt osiem lat. Ten okres panowania pozostawił bardzo wiele ciekawych złotych monet, monet o różnych nominałach, różnej gramaturze. Część z tych monet jest do dzisiaj powszechnie dostępnych i można je kupować w cenie niewiele wyższej niż sam kruszec zawarty w tej monecie, a część z nich jest niezmiernie rzadka i tym samym droga. Dzisiaj zrobimy sobie krótki przegląd monet austro-węgierskich, monet z wizerunkiem cesarza Franciszka Józefa pierwszego. Zapraszam Was na odcinek. Witajcie na kanale Srebrne Prowokacje. Przypominam, subskrypcja, dzwoneczek, żeby nie ominęły Was kolejne materiały. I od razu przechodzimy do treści tego odcinka. Słuchajcie, złote monety dziewiętnastowieczne, czy też z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, to bardzo wdzięczny temat zarówno kolekcjonerski, jak i inwestycyjny. Ja oczywiście tutaj nie zamierzam nikogo ani namawiać, ani przekonywać do tego, czy samo złoto jest odpowiednim aktywem do lokowania swojego kapitału. Natomiast chciałem Wam pokazać właśnie kilka monet, które właśnie na tym rynku istnieją i są przez wielu i kolekcjonerów, i inwestorów bardzo chętnie kupowane i dokładane do swoich zbiorów. Tak jak powiedziałem, Franciszek Józef panował na początku w Cesarstwie Austriackim, a potem w Austro-Węgrach od roku tysiąc osiemset czterdziestego ósmego do tysiąc dziewięćset szesnastego, w którym to roku zmarł. I okres ten możemy podzielić na trzy, okres na okresy, tak, fajnie powiedziałem. Można ten czas podzielić na trzy okresy. To znaczy najpierw mieliśmy okres talarowy, to jest tysiąc osiemset czterdzieści osiem do pięćdziesiąt sześć, następnie zostały wprowadzone floreny, to jest tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem do roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego i w roku dziewięćdziesiątym drugim do roku tysiąc dziewięćset osiemnastego funkcjonowały korony. I zaraz pokażę Wam przykłady tych monet właśnie na przykładzie monet złotych. Natomiast jeszcze trzeba jedną rzecz powiedzieć. Słuchajcie, mamy dzisiaj jako tło kontur, mapę Austro-Węgier sprzed pierwszej wojny światowej, która obrazuje, jak na tle dzisiejszych właśnie dzisiejszych granic państwowych to państwo wyglądało. Widzimy tutaj wyraźnie kawałek Polski, Galicję, ale mamy Czechy, mamy Słowację, Austria oczywiście, Węgry, Słowenia, Chorwacja, Bośnia, Hercegowina, Rumunia, kawałek Ukrainy. I to powoduje, że z racji tego, że historycznie ten, to państwo, cesarstwo zahaczało o tak wiele krajów współczesnych, to powoduje, że właśnie w tych krajach te monety są bardzo popularnym tematem kolekcjonerskim, jak również, tak jak powiedziałem, no między innymi w Polsce monety te są bardzo chętnie zbierane. Dobra, zrobimy sobie tutaj drobne zbliżenie, żeby le- lepiej można było sobie to oglądać. Mam nadzieję, że to pójdzie tak, jak chciałem. Ok. No i dobra, zacznijmy, słuchajcie sobie od Początku powiedziałem, że mamy na początku okres talarowy tysiąc osiemset czterdzieści osiem do tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem i w tamtym czasie wybijano dukaty i czterodukatówki, jeżeli chodzi o monety złote. Dukata tutaj akurat nie mam, natomiast jak będziecie sobie patrzyli na wizerunki, to te wizerunki na dukatach zmieniały się mniej więcej podobnie jak wizerunki na innych nominałach. No może tutaj poza tym jednym, gdzie mamy już cesarza z łysą głową. Natomiast podobnie jakby wizerunki zmieniały się po prostu wraz z wiekiem cesarza. Natomiast mam czterodukatówkę, czterodukatówkę i słuchajcie, to jest naprawdę konkretny kawałek, kawałek, źle powiedziane, konkretny kawał monety. Ta moneta to tylko trzynaście przecinek dziewięćdziesiąt sześć grama złota próby dziewięćset sześćdziesiąt osiem. Mówię tylko ze względu na średnicę, ponieważ jeżeli sobie wizualnie popatrzymy sobie na, na tą monetę i tutaj na przykład położę sobie pięciokoronówkę, która jest monetą bardzo popularną. Zwróćcie uwagę, że pięciokoronówka jest mniejsza. Tutaj mamy średnicę czterdzieści milimetrów, tutaj mamy trzydzieści sześć milimetrów. Ta moneta jest po prostu olbrzymia, jeżeli mówimy o średnicy, natomiast jest niezmiernie cienka, jeżeli chodzi o grubość. To miało zapobiegać fałszowaniu tej monety. Ten egzemplarz, który ja mam, to jest egzemplarz z roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego i monety te czterodukatowe charakteryzowały się tym, że miały bardzo niskie nakłady. Ta konkretnie, ten konkretny rocznik to tylko dwadzieścia dziewięć tysięcy sztuk. I generalnie monety jednodukatowe i czterodukatowe z epoki, oryginalne, tak zwane stare bicia, są monetami cennymi i kosztują praktycznie dwa razy tyle, co kruszec w nich zawarty, jeżeli chodzi o jednodukatówki, a czterodukatówki da się kupić mniej więcej krotność razy jeden i pół. Potem wszystko zależy też oczywiście od stanu. Ta nie jest idealna, widać oczywiście tutaj przetarcia, ma też pewien defekt, wiem, że była naprawiana, jest to bardzo dobrze zrobione, ale nie jest to moneta w stanie idealnym. Natomiast mówię o tym, że oryginalne monety tyle kosztują ze względu na to, że właśnie te czterodukatówki i dukaty to są monety, które są wybijane po dzień dzisiejszy jako tak zwane monety nowego bicia z datą tysiąc dziewięćset piętnaście. Czyli jeżeli chcielibyście właśnie taką monetę kupić, ale wybitą nawet wczoraj, to idziecie do dealera złota i właśnie takie monety są bez problemu dostępne. I dukaty, zwłaszcza dukaty, są niezmiernie popularne ze względu na to, że na dzień nagrywania tego filmu taka ładna monetka o wadze trzy przecinek czterdzieści dziewięć grama kosztuje w granicach tysiąc dwieście do tysiąc trzysta złotych, a czterodukatówka analogicznie Krotność, czyli razy cztery. Dobra. I teraz tak, te monety, dukat i cztery dukaty, to są monety, które w zasadzie przez wszystkie pozostałe okresy, czyli i okres florenowy, i okres koronowy, były wybijane aż do roku tysiąc dziewięćset piętnastego. Właśnie włącznie, w którym, znaczy włącznie, ale od w tysiąc dziewięćset piętnastym to już są monety nowego bicia. No więc dobrze, zacznijmy sobie w momencie, w tym okresie talarowym były tylko właśnie dukat i cztery dukaty. Następnie mamy okres florenowy i tutaj jeżeli chodzi o Austrię mieliśmy floreny, a jeżeli chodzi o Węgry mieliśmy forinty. I z tego okresu są bardzo ciekawe monety, które są w standardzie łacińskiej Unii Monetarnej. To znaczy są to monety, które mają sześć przecinek czterdzieści pięć grama. Jest to złoto próba dziewięćset. I monety te są dwunominałowe. Jak sobie tutaj popatrzycie. Mam nadzieję, że dobre zabrałem. Tak. Tutaj mamy monetę austriacką i mamy nominał osiem florenów, dwadzieścia franków, tysiąc osiemset osiemdziesiąty szósty rok. Ta moneta jest po prostu w standardzie łacińskiej Unii Monetarnej, tak jak franki yy, francuskie, belgijskie czy też liry włoskie. Miało to ułatwić wymianę handlową. Natomiast tutaj mamy, o, do góry nogami położyłem, tutaj mamy osiem, dwadzieścia forintów, przepraszam, dwadzieścia franków, osiem forintów, czyli dwunominałowe monety w standardzie łacińskiej Unii Monetarnej. Ja już zauważyłem, obróciłem je właśnie tak jak franki francuskie, które odwraca się w ten sposób, a tutaj jednak mamy odwrótkę, odwracanie normalne, tak jak u nas, jeżeli chodzi o złotówki. I tutaj mieliśmy monety o nominale dwadzieścia, osiem florenów, dwadzieścia franków i analogicznie dziesięć florenów, cztery, kurczę, pomieszałem. I analogicznie cztery floreny, dziesięć franków. Namieszałem troszeczkę, ale mam nadzieję, że będzie to zrozumiałe. I oczywiście, jeżeli chodzi o węgierskie, cztery forinty, dziesięć franków. Tym razem się nie pomyliłem. Bardzo ładne monety, ciekawe i te monety, jeżeli chodzi o ceny, no one są troszeczkę droższe od tych najpopularniejszych monet dwudziestofrankowych. W momencie, gdy to nagrywam, sprawdzałem ceny za dwudziestofrankówkę, trzeba zapłacić w granicach dwa tysiące sto pięćdziesiąt, dwa tysiące dwieście, zależy gdzie, natomiast do monet austro-węgierskich trzeba dołożyć mniej więcej sto do dwustu złotych za stany obiegowe. Jeżeli byłaby to moneta w stanie menniczym, no to wtedy ta wartość kolekcjonerska jednak w przypadku tych monet jest wyższa i tym samym te monety są też droższe. Jeszcze tutaj Wam pokażę, żeby mieć odniesienie, że w tym okresie florenowym jak wyglądały same floreny srebrne. I tutaj właśnie zrobię Wam, pokażę Wam trzy monety. Trzy monety, dwie monety będą to monety austriackie i jedna moneta to będzie moneta węgierska. I słuchajcie, tutaj mamy dwuflorenówkę, Która jest, znowu ją źle odwróciłem, dwuflorenówkę, tutaj mamy jednoflorenówkę. Tutaj też były różne wizerunki, ale dzisiaj nie będę tego w szczegółach pokazywał. A tutaj mamy jednego forinta. Czyli tak wyglądały monety srebrne z tego okresu. A teraz idziemy dalej, słuchajcie, idziemy do okresu koronowego. Od roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego, tam w tym roku została przeprowadzona reforma monetarna i do roku tysiąc dziewięćset osiemnastego mieliśmy monety koronowe. Jeżeli chodzi o monety srebrne, są one niezmiernie popularne i wizerunki właśnie z Franciszkiem Józefem, czy to na monetach austriackich, czy węgierskich, bardzo łatwo dostępne. Jest tego na rynku sporo, aczkolwiek srebrne monety w ładnych stanach wbrew pozorom znaleźć jest trudno. Tutaj macie przykład akurat monet węgierskich. Ta, nie ukrywam, bardzo mi się podoba ze względu na anioły podtrzymującą, podtrzymujące koronę świętego Stefana. Piękne monety, natomiast dzisiaj o złocie, a nie o srebrze, więc sreberko odkładamy na bok. Korony. I zacznijmy sobie tutaj może na dole dwie korony, dwie monety koronowe z Węgier. One są o tyle ciekawe, że tutaj mamy postać cesarza stojącego, czyli nie mamy tak jak tutaj głowy, czy półpostać, czy popiersie jak na czterodukatówce, tylko mamy całą postać, rzadko spotykane wyobrażenie władcy. Te monety węgierskie, słuchajcie, są jak dla mnie przepiękne w związku z tym, że mamy tutaj właśnie te anioły. Dwudziestokoronówka to sześć przecinek siedemdziesiąt siedem grama złoto próba dziewięćset, a dziesięciokoronówka to trzy przecinek trzydzieści siedem złoto próba dziewięćset. Piękne monety, naprawdę warte dołożenia do zbioru. I tutaj jeżeli chodzi o ceny, które trzeba zapłacić za te monety, one już są troszeczkę droższe. Nie są to monety tak łatwo dostępne jak monety francuskie. Za te korony trzeba już troszeczkę dopłacić. No ale żeby tutaj nie, zosta-, nie zostawić tego bez żadnego komentarza, ja myślę, że jakieś trzysta czterysta złotych powyżej samego kruszcu zawartego w tych monetach trzeba do tych monet dopłacić. Jeżeli są w takim stanie, jak Wam pokazałem, za monety mennicze w jakichś rzadszych rocznikach, oczywiście cena ta będzie droższa. Czyli to były Węgry i teraz idziemy do Austrii. Najpierw zacznijmy sobie od dużej monety. I tutaj mamy dwadzieścia koron właśnie austriackie. Dwugłowy orzeł, bardzo ładny stan tej monety, dwudziestokoronówka. I następnie monety dziesięciokoronowe. I tutaj mamy różne wizerunki władcy. I też jeszcze nie są to oczywiście wszystkie monety, bo jeszcze była moneta dziesięciokoronowa z jubileuszowa z tysiąc dziewięćset ósmego roku, wybita z okazji sześćdziesięciolecia panowania. Natomiast tutaj macie trzy wizerunki władcy Właśnie na monetach dziesięciokoronowych, przypomnę, trzy przecinek trzydzieści siedem grama. I tak jako odniesienie ten dukat, o którym wspominałem, a którego tu niestety nie mam na tacce, no jest bardzo gabarytowo i wagowo zbliżony właśnie do tych dziesięciokoronówek, no bo waży on trzy przecinek czterdzieści dziewięć, a tutaj mamy trzy przecinek trzydzieści siedem. Także tak te monety się prezentowały. I te monety dziesięciokoronowe, one są znowu analogicznie droższe od tych najpopularniejszych monet. Porównuję to cały czas z tymi monetami francuskimi, ze względu na to, że tamte monety po prostu da się kupić najbliżej ceny spot. Monety austro-węgierskie generalnie są troszeczkę droższe, natomiast tak, żeby to troszeczkę podsumować, dukaty i czterodukatówki nowego bicia niewiele ponad sama cena spot złota. osiem florenów, osiem forintów. Droższe już jednak jakieś dwieście trzysta złotych powyżej ceny, bardziej trzysta złotych powyżej ceny spot. Jeżeli chodzi o monety dwudziestokoronowe, myślę, że jakieś trzysta czterysta złotych powyżej ceny spot, a monety dziesięciokoronowe również jakieś trzysta złotych powyżej ceny spot, natomiast no, bierzemy pod uwagę, że tutaj tego złota jest zdecydowanie mniej. Więc ta wartość kolekcjonerska, wartość numizmatyczna jest w tych monetach zdecydowanie wyższa niż w monetach francuskich, tych najpopularniejszych. No ale są, jest ich po prostu mniej i jest to, tak jak tutaj Wam pokazałem na tej mapie, poza tym aspektem czysto, kolek-, czysto inwestycyjnym, bardzo ciekawy temat kolekcjonerski. Wiele osób właśnie zbiera te monety. Dobrze, słuchajcie, jeszcze na koniec tylko szybkie, jeszcze raz pokażę Wam tą czterodukatówkę, bo ta moneta jest naprawdę warta tego, żeby się jej dokładnie przyjrzeć. No i chciałem Wam podziękować za obejrzenie tego materiału, zaprosić Was do zostawienia komentarza, no i przede wszystkim podziękować osobom, które zdecydowały się na wspieranie kanału, czy to tutaj na YouTube, czy, czy, czy przez Patronite. Jest mi niezmiernie miło, że właśnie na taki gest się zdecydowaliście. Jestem dzisiaj lekko przeziębiony, mam nadzieję, że mój głos nie jest jakoś specjalnie uciążliwy. Jeżeli ktoś wytrwał do końca, dajcie mi znać, czy dało się tego słuchać. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!